Right into the sun.
No to startujemy z Vegas. Jesteśmy już na pasku.
Niestety.
Niestety trzeba już odlać, odlatywać z Vegas. Może to i dobrze, bo pieniędzy trochę więcej zostanie. Właśnie czekamy.
Dobrze i niedobrze.
O, chyba będziemy lecieć.
No.
Dobra, cała para. No właśnie dodajemy gazu i jedziemy z koksem. Lecimy do Chicago. Ulala. Ale ma kopa. <laughs>
Jak, jak dobry Lincoln, nie?
Do, do, do setki to trochę pociągnie.
Ciekawe, czy w downtown będzie widać ten strip.
Zobaczymy, w którą stronę pójdzie. Dobra, idziemy do góry. Przez moment mnie niepokoiło to jego burczenie.
Tak?
<laughs>
Nie, z drugiej strony chyba kurde jesteśmy. No. Wszystko jest po tamtej stronie.
Yeah.
No, second time.
Like it?
Yeah, I like it. The first time I was in
Crazy, right?
Yeah. Crazy. No, no.
Sleep.
Yeah. Yeah, we slept like for four hours, three hours.
Where'd you sleep?
Uh, the, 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 yeah, but fancy.